Zaczynam raz jeszcze, ponieważ poprzedni live urwało. Urwało, mam nadzieję, że teraz się uda. Zasięg internetu w tym momencie tutaj, w tym miejscu, gdzie się znajduję, jest na 5 kresek. To chcę Ci powiedzieć. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, robiłem sobie test prędkości przesyłu danych i jest 75 megabajtów na sekundę. To jest bardzo wysoki. To jest powiedzmy pięciokrotnie większy niż na Kostaryce, gdzie mogłem normalnie nadawać bez żadnego ucinania. Dlatego treści, które tutaj przekazuję, widocznie są komuś nie na rękę. A dzisiaj pytanie, które pragnę Ci zadać. Kto według Ciebie jest odpowiedzialny za stan służby zdrowia? Kto według Ciebie jest odpowiedzialny za stan służby zdrowia? Kto według Ciebie jest odpowiedzialny za to, w jakim stanie jest służba zdrowia i w jakim świecie w tym momencie się znajdujemy? Jeśli widzisz mnie po raz pierwszy, ja mam na imię Mariusz i razem z Agnieszką założyliśmy projekt Odmładzanie na surowo, aby podzielić się z Tobą naszymi informacjami, które zdobyliśmy w swojej drodze do zdrowia. Dowiesz się tutaj, w jaki sposób wyrwać swoje prawo do samouzdrawiania, w jaki sposób odzyskać swoją energię, jak również jak wydłużyć swoje życie. Te informacje, które dzisiaj przekażę, będą dość bolesne. Jeśli boisz się bólu, to ten live być może nie jest dla Ciebie. Natomiast jeśli zrozumiesz to, co dzisiaj pragnę przekazać, to nagle znajdziesz się w nowym świecie. W tym świecie, do którego ja Cię zapraszam. Świat, który tworzymy razem od wielu lat, świat, który już obserwuje ponad 700 tysięcy subskrybentów. W tym momencie jest nas na live 377 osób. Powinno być 1,5 tysiąca. I tak było wcześniej, dopóki Facebook nie blokował naszych przekazów. Możesz nam pomóc, możemy docierać razem do wszystkich. Możesz albo wysłać nam paluszek i serduszko, albo podzielić się tym live'em z innymi, a najlepiej jak zrobisz te wszystkie rzeczy razem. Wtedy ten live wyświetli się na twojej ściance i wtedy twoi znajomi będą mogli to obejrzeć. Dzisiaj pytanie, kto jest odpowiedzialny za służbę zdrowia? Napisz mi w komentarzu według ciebie, kto odpowiada za stan służby zdrowia. Takie pytania pomocnicze. Kto do dzisiaj wspierał służbę zdrowia, chodząc tam ze swoimi problemami? Napisz mi w komentarzu. Kto wspierał służbę zdrowia, chodząc tam ze swoimi problemami? Kto? Znowu napisane, że przerwało live? Nie, no chyba nie przerwało w tym momencie. Kto stworzył z lekarzy bogów tutaj na ziemi? Kto stworzył z lekarzy bogów tutaj na ziemi? Bał się na przykład zapytać, skąd powstała twoja choroba. Bał się zadać jakieś podstawowe pytanie po to, żeby zostać obsłużony. Sługa, służba zdrowia, obsłużony. Tak jak na to służbę przystało. Kto odpowiada za to, że bał się zapytać? Kto odpowiada za to, że postawił lekarzy na statuetkach bogów? Stworzył z nich bogów. Kto za to odpowiada? Jak myślisz? Czyżby my? Świetne pytanie, Ania Gralczyk. Ludzie sami, eko Ania, eko Ania. Pięknie. My sami stworzyliśmy służbę zdrowia.
Kto udzielał łapówek? Przyznajcie się, kochani. Kto chociaż raz w życiu przekazał czekoladę dla lekarza? Albo kopertę? Kto z nas wręczył mu łapówę po prostu? To jest jeden z najbardziej skorumpowanych, nie wiem, gałęzi naszego życia. Kto przekazał łapówę? Kto wręczył łapówę za to, że lekarz łaskawie przyjrzał się ich stanowi zdrowia? Kto płaci składki co miesiąc? Kto płaci składki co miesiąc na utrzymywanie chorego z chorej służby zdrowia? Sami, oczywiście. Następne pytanie pomocnicze. Najważniejsze. Kto szedł z byle pierdołą, oddając sprawy swojego zdrowia w ręce innych? Kto szedł z byle pierdołą do lekarza, z byle pierdołą, podkreślam, oddając sprawy swojego zdrowia w ręce innych? Teraz pytanie troszeczkę łatwiejsze. A teraz najważniejsze pytanie. Kto według ciebie odpowiada za stan twojego zdrowia? Kto według ciebie odpowiada za stan twojego zdrowia? Kto według ciebie? Kto według ciebie odpowiada za stan twojego zdrowia? Napisz mi w komentarzu. Już pewnie o tym słyszałeś. Ja wspominałem o tym co najmniej dwa razy. Lekarz w Chinach kiedyś, kiedy jeszcze byli lekarze, otrzymywał zapłatę, jedzenie i mieszkanie w danej wiosce, kiedy pomagał ludziom. Jeśli nie pomagał, jeśli wioska była chora, to był wyganiany z wioski. Wyganiany, głodny, biedny i zmoknięty, łaził i uczył się, jak to być dobrym lekarzem. Nie miał dachu nad głową. A my co mamy w Polsce? Mamy ludzi, którzy przebierają się w białe fartuchy, którzy idą, uczą się anatomii człowieka, fizjologii i mają zielonego pojęcia, jak nam pomóc, oprócz tego, jak przypisać leki, bo mają do tego prawo. A my chodzimy i tworzymy z nich bogów. My tworzymy z nich bogów. Płacimy im za ich niewiedzę. Płacimy za ich nieudolność. Ja nie powiem, że nie dostaliśmy w to wkręceni. To można by było powiedzieć, że to nie jest do końca nasza wina. Ale chciałbym dzisiaj porozmawiać właśnie o tej odpowiedzialności, bo to nie jest tak do końca. Myśmy po prostu zostali to wkręceni. Tak naprawdę byliśmy przez dziesiątki lat programowani. Kiedy powstał ten przemysł farmaceutyczny, który stworzył chory system służby zdrowia, on nas cały czas programował, że jak cieknie ci z nosa, jak kaszlesz, to potrzebujesz po prostu lecieć do lekarza. Ale po co? Po to, żeby przemysł farmaceutyczny mógł zarabiać na twojej naiwności i twojej głupocie pieniądze.
Ale dzisiaj, jeśli słuchasz mnie po raz kolejny, jeśli znasz nasze książki, jeśli znasz naszą wiedzę i rozumiesz, jak funkcjonuje nasze ciało, obserwujesz nas co najmniej jakiś czas, ja nadaję tutaj codziennie od 4 lat, jestem totalnie zdrowy, bo jak nie byłbym zdrowy, to nie mógłbym tutaj nadawać. Jeśli już wiesz o tym, że to ty odpowiadasz za swoje zdrowie, za swój stan zdrowia, to może wykreować nową służbę zdrowia. Bo widzisz, Polacy są bardzo dobrzy w zrzucaniu winy na kogoś. Ja specjalnie poruszyłem temat szpitali, temat lekarzy w tym tygodniu, po to, żeby spuentować to na koniec tygodnia w bardzo prosty sposób. To nie ci ludzie są winni, tylko my, konsumenci, wybierając taki sposób korzystania z tego przemysłu, jesteśmy winni stanowi służby zdrowia. To, że służba zdrowia jest tak olbrzymia, to, że przemysł farmaceutyczny jest tak olbrzymi, że jest w stanie teraz zawładnąć wszystkim na świecie, mediami, politykami, a stworzyć to, co stworzył, to jest wszystko nasza odpowiedzialność. Bo to myśmy przez ostatnie dziesięciolecia budowali ich potęgę. To myśmy, chodząc do lekarza, płacili pieniądze w kierunku tej mafii. Ta mafia stała się tak wielka, że zawładnęła wszystkim. Dzisiaj założyła ci kaganiec na twarzy, wymaga od ciebie antidotum, wymaga od ciebie paszportu, który potwierdzi, że masz antidotum, zabrania ci wszystkiego, a ty myślisz, że to jest jej wina. W Polsce, tak jak powiedziałem, bardzo łatwo jest obwiniać, bo bardzo trudno jest wziąć odpowiedzialność za swoje działanie. Bo powiedz mi, kto powoduje, że jesteś otyły? Kto powoduje? Kto wkłada w twoją buzię nadmiar jedzenia? Kto powoduje, że nie dbasz o siebie? Ćwiczyłeś dzisiaj rano? Jeśli nie pracujesz fizycznie, to jest to obowiązek. Jeśli nie pracujesz fizycznie, to jest to obowiązek poćwiczyć rano. Zadbać o swoje ciało. Nikt o ciebie nie zadba. Służba zdrowia nie jest od tego, żeby o ciebie dbać. Ty jesteś odpowiedzialny za to ciało i raz na zawsze przejmij nad tym kontrolę. Przejmij kontrolę nad tym, za co jesteś odpowiedzialny. Przede wszystkim przestań się bać. Przestań się bać. Ten system oparty jest o strach. Ten system jest oparty o strach. Ten system zarabia na twoim strachu. Boisz się śmierci. A ja ci powiem, zacznij żyć. Przestań bać się życia. Zacznij żyć. Jestem tu w Polsce, ani razu nie założyłem kagańca. Wchodzę, czy to jest sklep, czy to jest kino, tak jak wczoraj byłem, czy to jest jakakolwiek restauracja. Kiedy ktoś mi grzecznie zwraca uwagę, proszę założyć maseczkę, to ja grzecznie odpowiadam. Ja jestem zwolniony z noszenia maseczki.
Ja grzecznie odpowiadam. I grzecznie słyszę odpowiedź, aha, rozumiem. I wchodzę do tego obiektu. Ja bardzo was proszę, kochani, żebyście przemyśleli te rzeczy. Zachęcam was do tego. Zachęcam was do tego, żebyście przemyśleli swoją odpowiedzialność za stan tego, co w tym, którym momencie się teraz znajdujemy. To myśmy stworzyli taką służbę zdrowia. To myśmy ją finansowali, to myśmy dawali jej łapówki, to myśmy stworzyli z lekarzy bogów. To my lecimy z każdą pierdołą do lekarza. To my decydujemy o tym, że oddajemy sprawy swojego zdrowia i życia w ręce innych. Zachęcam cię do tego, żebyś raz na zawsze podjął decyzję, że sprawy twojego zdrowia to jest twoja sprawa. I to ty jesteś odpowiedzialny. To ty jesteś odpowiedzialny. Bo jeśli na przykład, podsumowując to, co mówiliśmy o jedzeniu w szpitalach, jeśli zajdziesz do szpitala, ty, ja, następna osoba, bo będę musiał, na przykład będzie jakieś zdarzenie losowe i będzie trzeba trafić do szpitala i oddać się w ręce chirurga. Jeśli ktoś przyniesie ci jedzenie, to możesz powiedzieć, że tego jedzenia nie będziesz jeść. I jak wszyscy w sali powiedzą, że tego jedzenia nie będą jedli i zażądasz odpowiedniego jedzenia, które macie uzdrawiać, a nie cię kaleczyć, to służba zdrowia się zmieni, ponieważ to jest służba zdrowia. I oni mają nam służyć. Jeśli pójdziesz do lekarza z jakąkolwiek pierdołą i będziesz mu za to płacić, no to on będzie z tego żył. On będzie dalej rósł, obrastał w piórka, jak to się mówi, dalej będzie uważał siebie za Boga, za jedyną osobę na świecie, która rozumie, jak funkcjonuje twoje ciało i twoje życie. Jeśli chcemy się uwolnić z Matrixa i stworzyć nowy świat, to co ty na to, żeby przestać się bać? Co ty na to, żeby się przestać bać i zacząć tworzyć nowy świat? My już dzisiaj możemy stworzyć nowy świat. Po pierwsze, dbając o siebie, nie chodząc od lekarza do lekarza. Oni nic nie wiedzą, oni tylko wiedzą, jak przepisać lekarstwa. To nie są osoby do pomagania tobie w zmianie twojego stylu życia. To nie są osoby, które powiedzą ci, zacznij jeść więcej tego, zacznij mniej jeść tego. Oni ci nie powiedzą, zacznij ćwiczyć codziennie. Oni ci nie powiedzą, zacznij oddychać. Oni ci nie powiedzą, zacznij medytować. Oni ci nie powiedzą, przestań się stresować. Oni ci tylko pokażą, taką tabletkę możemy ci przypisać. Zmieniamy służbę zdrowia tu i teraz. My sami. Ja zmieniam. Ja zmieniłem służbę zdrowia 10 lat temu, ponad 10 lat temu, 12 lat temu tak naprawdę, kiedy nie wybrałem systemu leczenia mojego nowotwora. Ja zdecydowałem się na zmianę stylu życia. I dzięki temu żyję. I czuję się świetnie. Każdego dnia coraz lepiej. Dlatego zachęcam cię do tego, żebyś przestał zrzucać odpowiedzialność na innych, a wziął w końcu sprawy w swoje ręce. Bo to ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie i zdrowie, a nie nikt inny.
Mam nadzieję, że się nie obraziłeś na mnie i mam nadzieję, że zrozumiesz. A jeśli to zrozumiesz, to zawsze będziesz zdrowy. Zawsze będziesz zdrowy. Osoby dbające o swoje zdrowie zawsze będą zdrowe. Do zobaczenia. Trzymaj się cieplutko i koniecznie podziel się z innymi. Może uda się jeszcze uratować nas przed czwartą falą. Trzymaj się cieplutko. Cześć!